Utworzyłem funkcję, którą nazwałem migaj pięć razy. Ona ma tutaj wykonać sekwencję mrugnięć diodami, to co już znamy z poprzednich filmików, ale dodatkowo, to co jest nowe, ona ma tutaj skomunikować się z komputerem i w monitorze portu szeregowego wyświetlić takie teksty. Tak, uwaga, rozpoczynam miganie na początek przed wykonaniem sekwencji, no i po wykonaniu robota wykonana z takim szlaczkiem. W części konfiguracyjnej najważniejsza jest ta linijka serial begin dziewięć tysięcy sześćset. Ona ustawia szybkość transmisji. Jest to dłuższy temat, także warto to troszkę przestudiować. W każdym razie to powinno załatwić sprawę bez problemu. I tutaj dodatkowo dołożyłem napis powitalny, taki można powiedzieć troszkę bajerek. Pętla główna chyba nie wymaga komentowania. Tutaj naciśnięcie switcha podpiętego pod pin trzynaście wywołuje funkcję migaj pięć razy. I to tyle. Przygotowujemy kolejne materiały, także obserwujcie kanał.